Dzień dobry Państwu, nazywam się Danuta Powierza, jestem lekarzem internistą. Spotykam się z Państwem w takim trudnym dla nas wszystkim okresie, którym mamy pandemię koronawirusa, w którym jesteśmy zamknięci w domach, w których podlegamy kwarantannie lub izolacji. To są sytuacje dla nas nowe, sytuacje, z którymi dotychczas rzadko mieliśmy do czynienia i które nas mocno deprymują, które napawają nas strachem, które mogą nas do różnych zaburzeń psychicznych doprowadzić. Proszę Państwa, nie możemy podlegać panice, nie możemy podlegać strachowi. Jeżeli mamy do czynienia z chorobą, jeżeli jesteśmy sami chorzy lub mieliśmy kontakt z osobą zakażoną, to kontaktujemy się zawsze z naszym lekarzem rodzinnym. Do niego mamy dostęp codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 18. Jeżeli objawy choroby, wysoka gorączka, kaszel lub inne wystąpią poza tymi dniami, kiedy mamy dostęp do naszego lekarza rodzinnego, kontaktujemy się z POZ-em nocnym i świątecznym, który funkcjonuje przy szpitalu w Dzierżoniowie na ulicy Cichej. Tam również lekarz, który pełni dyżur, udzieli nam pełnej informacji, powie nam, co mamy zrobić. Jeżeli stwierdzono u nas objawy choroby, wykonano test, który jest pozytywny, podlegamy izolacji domowej, pobieramy leki i przebywamy w tej izolacji tak długo, jak zaleci nam sanepid lub lekarz leczący. Jeżeli mieliśmy kontakt z osobą zakażoną lub wracamy do kraju spoza Unii Europejskiej lub innych krajów, które są ogłaszane bezpośrednio przez ministerstwo, podlegamy tak zwanej kwarantannie. I ta kwarantanna to również nic innego jak izolacja od innych osób, to niekontaktowanie się z innymi osobami, po to tylko, żeby jeżeli przywieźliśmy tą chorobę lub ona u nas jest w okresie wylęgania, a my wtedy już też jesteśmy zakaźni, już wtedy możemy zakażać osoby zdrowe, żebyśmy tego nie rozsiewali. Obowiązuje nas postępowanie takie, o jakim słyszycie wszędzie, w radiu, w telewizji, czyli noszenie maseczek, czyli utrzymywanie odległości, czyli dezynfekcja i mycie rąk.
Nie powinniśmy się leczyć sami, ponieważ nie jesteśmy specjalistami, nie jesteśmy w stanie zdiagnozować, czy to jest zwykłe przeziębienie, czy to jest koronawirus. Zawsze w przypadku, gdy wystąpi wysoka gorączka, kaszel, bóle mięśniowe, katar lub inne objawy, kontaktujemy się z lekarzem, który nas zna, który wie, co nam zaaplikować i który zawsze nam powie, co mamy zrobić. Czy mamy przyjść na wizytę, czy udzieli nam tylko teleporady i zostanie z nami w kontakcie telefonicznym. Również zalecam Państwu, aby w czasie tej pandemii nie rezygnować z aktywności fizycznej. No jest to niemożliwe, na przykład na basenie, czy uczestnictwo w zajęciach gimnastycznych, które gdzieś się tam odbywały w grupach zorganizowanych, ale zawsze możecie Państwo wyjść na spacer, oczywiście nie w okresie kwarantanny i izolacji. Zawsze przestrzegając tych podstawowych zasad, możecie tę podstawową, przynajmniej spacer, przynajmniej krótkie bieganie możecie zrealizować. Trzeba pamiętać o tym, żeby wietrzyć mieszkania, że nie można przebywać cały czas w mieszkaniu niewietrzonym, jak również o tym, że aktywność fizyczna jest dla nas zbawienna, że wszyscy mówią, że aktywność fizyczna to połowa sukcesu w przypadku, kiedy wszyscy mamy być zamknięci w domu, kiedy powinniśmy się troszeczkę poruszać, powinniśmy mieć jakiś kontakt z przyrodą, ze środowiskiem. Ja myślę, że Państwo sami już w tej chwili, po takim długim okresie trwania tej pandemii, Wy macie swoje nawyki, wychodzicie na spacer, kontaktujecie się ze znajomymi w różny sposób, unikając dużych zgromadzeń. I życzę wszystkim zdrowia, pomyślności i żeby nas ta choroba nie dotknęła. Dziękuję.